Kierowca autobusu to był kiedyś panem. Była kontrola drogowa, policja, jak była akcja, ciężarówki hop, a tam widzieli gdzieś z tyłu jakiś autobus, to zaraz wyleciał, proszę jechać. No to ja tylko machnąłem i ten, to był kier-, to był pan. Ale kierowcy tych autobusów jakoś naprawdę to były, to były prawdziwi kierowcy. To nie teraz się słyszy, że tam gdzieś z nadmierną szybkością pojechał, że gdzieś wpadł, czy tam, ja nie wiem, co, co się robi teraz z kierowcami, że, że takie, tak ulegają wypadkom różnym. Prawdopodobnie ze zmęczenia. No. Ja też jechałem na przykład Białowieża, tam i z powrotem, bez odpoczynku.
No dzisiaj by ci to tachograf nie pozwolił na to.
No, nad Solinę. Kto się pytał, czy panie kierowco, czy panu się spać, biedaku, nie chce? A jeszcze proponowali, a może kielicha? Nie, ja byłem zawsze czysty. No. Teraz niedawno jeszcze mnie policja zatrzymała. <coughs> Prawo jazdy, jak poszedł sprawdzać, sprawdza i sprawdza. Nie wiem, co on tam robi, rysuje coś, czy coś robi, czy ten, ten przychodzi, oddaje mi prawo jazdy. Mówi, panie Franciszku, jest pan czysty jak łza. Kartoteka czysta jest. O. I naprawdę życzyłbym wszystkim kierowcom,
W nowym roku, tak?
żeby było widzieć tak w nowym roku, no i zawsze, nie tylko w tym roku, ale zawsze, no, żeby umieli przewidywać, przede wszystkim przewidywać, co się stanie teraz za tym zakrętem. W okolicach szkoły, w okolicach wy, wy, wyprzedzania, omijania autobusu, które dzieci wysiadają, czy nawet dorośli. Jakaś babinka wyskakuje, ona nie patrzy, że ten, ona ma potrzebę na przejścia, na, a że ta samochód nie, nie zahamuje, jakiś rozpędzony, to co ją to obchodzi? Rowerzystki jak dzisiaj jeżdżą. Ona ręki, nawet, po co będzie rękę wystawiać, a ona, ona równowagi, ona by się przewróciła. To co będzie rękę wystawiać? Komu? Niech on się domyśla, ten kierowca ciężarówki. No. Ja bym był w drogówce, ja nie wiem, ja bym tam szybko po, yy, mentalność pozmieniał. Naprawdę. No. To jest to, co mogę powiedzieć. No.
Teraz może się zapiszę gdzieś do drogówki, to będę... Chociaż byłem dwa tygodnie yy, w rezerwie, w Oleśnicy.
Gdzie?
O, bo najpierw dwa tygodnie do Lubania mnie wzięli po wojsku, ja służyłem w wojsku w jednostce wojskowej dziewiętnaście czternaście.
Aha.
To była jednostka, nadwiślańska jednostka Ministerstwa Spraw Wewnętrznych imieniem Czwartaków Armii Ludowej. Ulica Podchorążych trzydzieści osiem, Mokotów.
No to długo się uczyłeś tego, <laughs> wyklepane na blachę.
No. Czemu? No, yy, no nie, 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 nie ośmielę się nie mówić, że, że z generał bardzo fajny człowiek był. Ja, Jan Siuchniński, ale super. Naprawdę to był generał, taki można powiedzieć, jak kolega. Niektórzy generałowie, to on by nawet nie chciał gadać z nikim. Naprawdę takie, ja to odczułem jako młody chłopak, co to dziewiętnaście lat. A taki generał też miał swoje lata, nie? Co nieraz ta piosenka szła, takiemu to dobrze. No, w tej piosence, co Józef Nowak, aktor, to śpiewał.
Mhm.
Takiemu to dobrze.
No a co z tym, z tą Oleśnicą, z tym M O?
Aha, w Oleśnicy. No to dwa tygodnie w Lubaniu, w, jako wop, wopista w, w rezerwie, a później dwa tygodnie do Oleśnicy, do milicji. Mundury dali, no idziemy na kontrolę. No. I zatrzymałem kierowcę takiego stara, nie zapomnę tego, takiego, to już był star dwadzieścia osiem, jedzie. No to lizakiem, ja stary kierowca też w rezerwie. O, ja teraz zobaczę, jak to wygląda yy, z drugiej strony, no, z oka yy, milicjanta.
Po drugiej stronie.
No jedzie, Ro, yy, karta drogowa. No daje, się ręce mu trzęsą. Daje, tam drugi też sprawdza, bo nieraz nas dwóch było, to tam światła włączało, ja tu dokumenty. Czemu, a gdzie jedziemy? On gdzieś to w kierunku chyba Kluczborka gdzieś tam jechał, niedaleko do jakiejś wioski, nie? Tam jakieś deski, skrzynki woził, a co to jest? Gdzie to się wiezie? A, bo to jest niepotrzebne, to tam gdzieś z budowy gdzieś wiezie, to tam mu kierownik kazał to zabrać, wyrzucić to. Ja mówię, to za, takie skrzynie i te deski jedziesz gdzieś wyrzucić, tak? Do domu jedziesz, ale powiedz otwarcie. No, klucze jakieś, trójkąt, gaśnica, no szuka tam za siedzeniem, tam tylko widły można mu dać było, bo to tak, tak się jeździło kiedyś niestety, no. No to co, chłopie, jeszcze raz tak zobaczę ciebie, że w takim stanie będzie ta niewypełniona karta drogowa w sumie i, i wiesz, no a jeszcze tam człowiek jeszcze nie sprawdzał plomby, liczników, bo przecież tam człowiek nie będzie właził pod spód i, i zaglądał, no światło w miarę, w miarę, opony też, i, no prawo jazdy jakieś tam miało, no tam akurat y, alkomatem się nie sprawdzało i Zaraz następny, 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 tak krótko.
Kierowcy się bali.
No a po nocach chodziliśmy po budowach, strasznie kradzieże gdzieś tam były. Tu betoniarka zginęła, bo to w stanie surowym do domki, jak to w Oleśnicy tam na obrzeżach budowali, chyba rataje, jak się nie myśl, nie mylę. Tam najwięcej było, takie powstawało takie osiedle tych domków. Co rusz, kaloryfery zamontowane, a jeszcze okien nie ma, już kaloryferów nie ma, powycinane. Kaloryfer był kiedyś yy, deficyt, a produkował stąporków deficyt. Znaczy te kaloryfery te żeliwne, nie? Bo ponoć blaszaki też gdzieś tam były, ale to... No to tylko to.